W każdej osobie jest talent i naszą misją jest właśnie wspieranie tych talentów, wydobywanie i pokazywanie.
Najbardziej lubię adrenalinę właśnie przed. Te przygotowania, niby się stresuję, ale koniec końców jednak to tak najbardziej napędza.
Energia sceniczna, że jak wchodzisz, to masz takie, że scena jest jakby twoja i możesz tam sobie robić, co chcesz.
Bo ta adrenalina i to, że dzieje się to na żywo, jest to nie do opisania.
Jak stoimy wszystkie, czy nawet ćwiczymy razem, to jest taka energia fajna, że aż się nie da opisać tego słowami.
Świetnie jest naprawdę, uwielbiam po prostu takie, szczególnie próby, bo są takie, to jest taki rodzinny vibe.
W ogóle w grupie świetnie się śpiewa, a na głosy jeszcze bardziej, <laughs> więc no ja bardzo lubię.
To na pewno wyzwanie, bo zgrać wszystkich nie jest takie łatwe, ale bardzo lubię.